Witamy Państwa. Znajdujemy się obecnie w Powsinie na cmentarzu Powstańców Warszawskich. Rozmawiamy z księdzem Janem Świstakiem. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Więc proszę Państwa, zbliża się 70. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego i padł pomysł z naszej strony, by utrwalić tych, którzy brali udział w powstaniu, a rozgrywała się akcja na tym terenie, to znaczy na terenie gminy Konstancin Jeziorna i na terenie gminy Wilanów Powsin. Pytanie, dlaczego jest ten cmentarz w Powsinie? Otóż 70 lat temu już przeszło, cmentarz powstał w marcu 1945 roku i wówczas tereny Jeziorny aż do rzeki stanowiły część parafii Powsin. I to przez prawie 600 lat. Dopiero w XX wieku, w latach 60. Utworzono parafię Jeziorna, to znaczy Klarysew, i druga parafia w Mirkowie pod wezwaniem świętego Józefa. Jeśli chodzi o album, co jest celem jego? Przede wszystkim upamiętnienie tych ludzi i ukazanie ich życia, jakimi byli w swojej młodości, kim byli, i następnie ocalenie ich fotografii, jakie ludzie mają i mogą przekazać i które by były eksponowane w albumie. I dlatego też bardzo proszę Państwa, Żebyście nawiązali kontakt ze mną i te oryginalne zdjęcia, nie odbitki fotograficzne, oryginalne zdjęcia przekazali. Ja oczywiście to wszystko kładę, każdy taki przekaz do osobnej koperty z napisem, żebym wiedział, komu mam zwrócić. I to wszystko będzie zwrócone po zrobieniu skanu. Więc bardzo proszę, żeby jak najszybciej to dostarczyć. I po drugie, jeśli by ktoś znał powstańców albo słyszał od swoich rodziców, od swoich dziadków, to niechby też się ze mną skontaktował, żeby opowiedzieć o tych powstańcach, kim oni byli, jak oni życie sobie układali, tak żeby to nie było pomnikowo, tylko postacie takie żywe. Więc dlatego też ta prośba. Tu już padło moje nazwisko, ksiądz Jan Świstak i telefon 648 46 08. I serdecznie dziękuję.
Mamy takie jeszcze pytanie do księdza, ponieważ słyszeliśmy, że wcześniej już ksiądz ma w dorobku kilka książek, albumów, które łącznie z zaangażowanymi ludźmi udało się zrealizować, tak? Jakby ksiądz mógł o tym wspomnieć, jeszcze byśmy prosili.
Tak, w roku 2009 ukazała się książka 600 lat parafii powsińskiej. Następnie ukazała się 2 lata temu album Stulecie chóru i orkiestry parafialnej. I następnie co roku wydajemy kalendarz, w którym zamieszczamy osoby związane z tym terenem i w ten sposób upamiętniamy tych, którzy zasłużyli się za swojego życia.